Są poranieni przez złych ludzi Kościoła, przez złych pasterzy, przez złych biskupów.
Nie.
Dlatego, kochani, umiłowani, proszę was o modlitwę, bo sądzę, że właśnie będą próbować kolejny raz nas atakować, mnie atakować, bo wiadomo, jeżeli by udało im się e, właśnie mnie zniszczyć, no to wiadomo, że wtedy łatwiej będzie zniszczyć to dzieło, to miejsce, ludzi. Ale to są działania już szatańskie, mafijne, masońskie. To znaczy, że ci ludzie są naprawdę obłąkani, opętani, chorzy. Że niektórzy ludzie Kościoła to naprawdę, e, trzeba powiedzieć, naprawdę e, adwokaci diabła, słudzy diabła w e, sutannach i biuskach. Dobrze, że jeszcze mamy biskupów, kapłanów przełożonych, którzy kochają Chrystusa i którzy są po stronie zranionych i którzy bronią tych, którzy ujawniają takie przestępstwa w Kościele. Maryjo, umiłowana Matko Kościoła, Matko kapłanów, Matko tych, którzy ujawniają te wstrętne rzeczy w Kościele, aby Kościół oczyścić. Matko prześladowanych kapłanów, którzy cierpią z powodu tego, że głoszą prawdę, że mówią o mafii pedofilskiej, masońskiej i innych, które działają w Kościele, a które są e, związane z antykościołem, z kościołem masońskim, kościołem antychrysta. Matko tych wszystkich, którzy tak bardzo cierpią jako ofiary pedofilii i innych wynaturzeń ze strony księży, ze strony także niektórych biskupów przełożonych Kościoła. Mario, ulecz rany tych, którzy cierpią niewinnie w Kościele, tych dzieci, młodzieży i także tych, którzy powinni otrzymać pochwałę, być wspierani, nawet nagrodę za to, że głoszą prawdę w Kościele. Maryjo, wspieraj nas, wspieraj także to miejsce, wspieraj wspólnotę naszą, wszystkich pielgrzymów. Proszę także, wspieraj tych, którzy mnie wspierają. Broń nas. Proszę też, broń mnie także przed atakami szatana, demonów i ludzi, którzy są pod ich wpływem. Nie pozwól, żeby to dzieło zostało zniszczone. Nie pozwól, żeby również moje kapłaństwo i życie było zniszczone przez tych złych ludzi, którym ja z całego serca, z miłości do Boga i Ciebie przebaczam. Ale trzeba bronić się przed tym złem, przed tą perfidią, przed tym zakłamaniem, przed tą słodką trucizną niektórych ludzi Kościoła. Maryjo, niech to nau, niech ten komunikat, niech to słowo dojdzie do wielu i poruszy ich. Tak, cieszę się, że mogłem to wypowiedzieć. Wiem, że Duch Święty tego chciał, żeby ogłaszać, jaka jest rzeczywistość Kościoła, żeby to zmienić, trzeba właśnie to mówić.
Maryjo, Matko Boska Zwycięska, Matko, która pokonała się, pokonujesz nieustannie diab- diabła i jego, e, jego współpracowników. Módl się za nami, wspieraj nas z archaniołami, z aniołami, ze świętym Józefem, z Michałem Archaniołem. Wierzę, że owoce tych słów będą wielkie, że poniosą konsekwencje e, duchowe, kościelne i, i inne, karne, ci, którzy są winni, którzy są prawdziwie winni. Amen.
Także Chrystus ma prawo, tu ksiądz Daniel się nawraca w Rzymski Kościół Powszechny, to jest mafia synagoga szatana. Chrystus ma prawo. No, ten Daniel mówi szczerze, bo widzi, ma ducha właśnie sprawiedliwości, prawdy i widać, że widzi, co jest zło i mówi, jak jest, i dlatego go podano do prokuratury, bo arcybiskupa nie ma w Słowie Bożym. Dlatego ksiądz niech będzie aniołem. Galacjan cztery czternaście, Mateusz dwadzieścia cztery trzydzieści jeden, wybranym, niech trąbi, mówi prawdę. I ta mafia rzymski Kościół Powszechny to jest mafia tysiąc siedemset lat mordowania ludzi się rozpadnie. Tak, bo to jest tak napisane, że jak prawda Chrystusowa obnaży tego niegodziwca, oni teraz siedzą w świątyni i są w świecie. I drugi Tesaloniczan, drugi Tesaloniczan, czwarty werset. E, przeciwnik, który się wynosi ponad wszystko, co się zwie Bogiem lub jest, przedmiot, jest przedmiotem boskiej czci, nawet zasiada w świątyni Bożej, podając się za Boga. No ale Dzieje Apostolskie siedemnaście, dwadzieścia cztery do trzydzieści jeden, Bóg nie mieszka świątynią ręką zbudowaną, tylko w sercu, i co w sercu, to na języku. Także teraz są znaki, cuda, żeby zwieść wybranych. No jak ci wybrani tam siedzą w tych e, Objawienie osiemnaście cztery, wyjdźcie z niego, z synagogi szatana, czyli z rzymskiego kościoła powszechnego. tysiąc siedemset lat istnienia Konstantyn założył tą mafię, bo chrystianie ma, nie mają nic wspólnego z, z rzymskim kościołem powszechnym. Rzymianie to założyli. I drugi Koryntian sześć osiemnaście, świadkowie adwentyści, H W E, badacze, wolni chrześcijanie, adwentyści, wyjdźcie z tych swoich zakłamanych kościelnych praw, przepisów, bo w ogniu płomienistym wymierzałem karę tym, którzy nie znają Boga. Tym Bogiem jest tylko Chrystus. Pierwszy Koryntian, piętnasty rozdział, piętnasty rozdział, dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy. I Chrystus prawdziwie zmartwychwstał. Teraz pierwsze zmartwychwstanie jest. I ci, co się budzą dla prawdy, dla Chrystusa, no to są aniołami.
I będą też zbierać tą pszenicę, którą właśnie tam jest, bo Chrystus nasiał pszenicę, a my zbieramy. Mateusza trzy, dwanaście. No i teraz w rzymskim kościele, kościele katolickim jest miliard trzysta milionów katolików. Iskra Prawdy Chrystusa z Polski. Tak będzie przy końcu kłamstwa wszystkich religii. Wyjdą aniołowie, czyli Daniel jest aniołem, wyłączą zych spośród sprawiedliwych i wrzucą ich do pieca ognistego. Tam będzie płacz, zgrzytanie zębów. Czyli Juda się sam wrzucił do piekła, czyli za życia sumienie go dręczyło. Mateusz pięć, dwadzieścia dwa. I dlatego odebrał sobie życie. Dlatego objawienie, yy, objawienie dziewiąty rozdział, szósty werset wyraźnie mówi, jak będzie wyglądać to wszystko. Dla wszystkich fałszywych religii, bo każda religia jest fałszywa, bo Chrystus założył swoją żonę, Jana trzy, dwadzieścia dziewięć, oblubienicę, Galacjan cztery, dwadzieścia sześć, matką to ja jestem Urszulka, apostoł Paweł. Pierwszy Tesaloniczan, drugi rozdział, yy, pierwszy Tesaloniczan dwa, siedem, jak matka karmiła apostoł Paweł właśnie, bo on jest matką, czyli żoną Chrystusa, oblubienicą i ja też, bo było siedemdziesiąt dwa ucznie, Łukasza pierwszy rozdział, dziesiąty rozdział od pierwszego do jedenastu, tak mamy głosić, no ale wszyscy głoszą Chrystusa, Filipian pierwszy rozdział od piętnastu do osiemnastu, no ale świadkowie głoszą Abadona, Jehowę, niszczyciela, oni niszczą rodziny też inteligentnie jak szatan, no ale anioły mają czas, godzina, wszystko się spełnia, czas Chrystusowy i, i wszyscy, co wierzą w te bożki swoje stojaczki, bałwany różne złote, srebrne, całują, wielbią, bardziej wierzą w te obrazy niż w Chrystusa, który jest w duchu i w prawdzie. Także kato- rzymski Kościół katolicki oparty jest na tradycjach. No Daniel jest bardzo szczery, jestem zadowolony, że Daniel mówi jak anioł, Mateusz dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden. Daniel znaczy, moim sędzią jest Bóg, imię tak znaczy Daniela. No jak Daniel pójdzie za Chrystusem z pierwszego Koryntian jedenasty rozdział od jeden do trzy, bo Chrystus jest nad każdym mężczyzną, niepotrzebny mu jakiś arcybiskup, jakiś ksiądz, jakiś tam przełożony papież z mafii Watykanu, antychryst, bo wybrali go konklawę, czyli ludzie. Także Chrystus wybrał apostoła Pawła, dziesięć Dzieje Apostolskie dziewiąty rozdział od pięć do dwudziestu pięciu i teraz wybiera Daniela, bo on już mówi tak, Chrystus posłał apostołów, bo czuć, że ma ducha prawdy i sprawiedliwości, że szuka sprawiedliwości w tym kościele, której tam nie znajdzie, bo tylko jedyny święty, sprawiedliwy jest Chrystus, który baranek, którego katolicy zjadają, a ja, Urszulka, Zbyszek naśladujemy, bo nie, ka- nie kalami się z kobietą wszetecznicą. Objawienie siedemnasty, osiemnasty rozdział, to rzymski kościół powszechny, czyli wmieszany w politykę.
No i chcemy po prostu, by Jana dziesięć szesnaście był jeden pasterz, jedna owczarnia, bo nie ma trójcy. Baranek jest pośrodku tronu, objawienie siedem siedemnaście, ponieważ baranek jest pośrodku tronu, będzie ich pasł i prowadził do źródeł żywych wód. Jana cztery czternaście, Samarytanka dostała tej wody żywej. Ta żywa woda, prawda Chrystusa, nikogo nie może uśmiercić, bo ona wyzwala z kłamstwa śmierci. Bo religie kłamiąc uśmiercają. Kiedyś jak powstawała Rzymski Kościół Powszechny, były inkwizycje, łamanie kołem, tortury wszelkiego rodzaju. Także teraz po prostu no, ludzie sami idą, finansują tą instytucję. Jak miliard katolików rzuci po złotówce, to jest miliard złotych i góra Watykan zaczęli od żłobka, a jak się rozbudowali, nie? Ojciec Rydzyk też potrafi robić kasę, kawaler Rydzyk. Także współczujemy Rydzykowi, niech się nawróci jako biznesmen, niech rozda to, co tego sprzeda, co ma, rozda biednym i naśladuje baranka Chrystusa. I odkręca biznes rzymskiego kościoła katolickiego, który był od Rzymu, ale nie, nie przyszedł od Chrystusa. Bo Chrystus nie jest podzielony, my jesteśmy chrystianie, a nie chrześcijanie, bo chrześcijanie się pochrzcili, a ten, kto, kto chrzci wodą, jest ojcem chrzestnym mafii duchowych, morderców, Jana osiem czterdzieści cztery. Także Chrystus nasz chrzci duchem prawdy i zaprasza do Królestwa za darmo. Efezjan drugi rozdział od jeden do dziesięć. I posadzi nas na niebiańskich już wyżynach, bo miasto Nowe Jeruzalem zstąpiło na ziemię. Jest w moim sercu i umysłu, drugi werset. Ja jestem z tego miasta jako anioł, objawienie dwadzieścia jeden dwanaście. Jest anioł, jest dwanaście aniołów, jest w dwunastym wersecie, a w czternastym jest dwanaście apostołów, czyli dwudziestu czterech starszych, objawienie dziewiętnaście cztery. Dwa przyjścia i Chrystus stworzy tę nowe stolicę Piotrową, Biblia Gdańska, zobaczcie, stolica Piotrowa i tutaj jest dwanaście aniołów, dwanaście bram, dwanaście pereł. I na, na dole są kamienie żywe apostoły, bo apostoł Piotr był kamieniem, a nie był skałą. Pierwszy Koryntian dziesięć cztery, Chrystus jest skałą i iskra prawdy Chrystusa z Polski, to jest Chrystusowa prawda, nie nasza, Duch Prawdy Jana czternaście siedemnaście, nie Duch Święty, Duch Prawdy przemawia przeze mnie, Bogdan Ciecierski. Błogosławię katolików, którzy chcieli być szczerym sercem i za Chrystusem i w Jego prawdzie miłości, doskonałej miłości. Pierwszy Koryntian trzynasty rozdział od jeden do trzynastu, bo to jest ten Watykan jako ta prostytutka, co jest spijana krwią świadków Jezusa i państwo, czyli bestia. No ale oni gdzie dwóch się biją, polityka, religia się rozpadnie, ale Chrystus na skalę budujemy. On wybiera was poprzez waszą wiarę. Galacjan trzy, dwa, trzy, czternaście, trzy, dwadzieścia sześć. Zanurzcie się w prawdzie, w miłości, w naukach sprawiedliwości Chrystusa jedynego sprawiedliwego. Błogosławimy. Dzieje apostolskie, czwarty rozdział od dziesięć do dwunastu.